Słuchaj, chcesz wiedzieć, dlaczego dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób nigdy nie chudnie na stałe? To nie wina Twojego metabolizmu, to nie wina Twoich genów, to nie wina węglowodanów. W tym odcinku też nie będę mówił o kaloriach, tylko o czymś ważniejszym. Daj mi pięć minut, a wyjaśnię Ci sprawę raz na zawsze. Jeżeli to zrozumiesz i wdrożysz, to uwolnisz się raz na zawsze od błędnego koła związanego z odchudzaniem. Nazywam się Kamil Akielaszek, jestem trenerem zdrowia, trenerem personalnym, konsultantem żywieniowym i od dwudziestu jeden lat jestem związany ze zdrowym stylem życia. A od czternastu lat pomagam osobom takim jak Ty osiągać zdrowie i szczupłą sylwetkę. Zatem gdzie jest wina? Winą jest to, że jesteś dietetycznym skoczkiem. Tak, dokładnie, skaczesz od diety do diety. Najpierw dieta zbilansowana, chwilę próbujesz, nie ma efektów, bach, zmieniasz dietę. Później post przerywany. Znowu chwilę są efekty, ale jest jakaś impreza, coś tam nie poszło, znowu waga do góry. Znowu się poddajesz i próbujesz kolejnej diety. Teraz keto, chwilę efektów, woda zeszła, jesteś zadowolony. Ale jakaś impreza, pojechałeś na wakacje, zjadłeś węglowodany, waga skoczyła, znowu myślisz, że jest to nie dla ciebie. Później diety sokowe, kolejne diety, kolejne diety z Instagrama. Ciągle próbujesz nowych rzeczy i ciągle nie masz efektów. Jesteś jak przedsiębiorca amator, który co miesiąc zakłada nowy biznes, bo gdzieś zwęszył nową okazję. I co z tego masz? Zero. Ciągle zaczynasz od zera, od nowa i od nowa. Wyobraź sobie, że ten dzbanek to twoja tkanka tłuszczowa. Startujesz z jakąś metodą. Niech to będzie dieta zbilansowana. Zaczynasz ją wdrażać, zaczynasz trenować, waga schodzi, pierwsze kilogramy spadają, ale pojawia się impreza. Nie wiesz, co zrobić, wracasz do dawnych nawyków i waga wraca. Wydaje ci się, że ta metoda nie jest dla ciebie. Poddajesz się, szukasz kolejnych rozwiązań. Wybierasz dietę keto. Obcinasz węglowodany do zera, waga spada, ubywa przede wszystkim woda na początku, widzisz ten duży spadek wagi, jesteś zadowolony. Ale pojawia się jakaś impreza, jakiś wyjazd, na przykład na wakacje, all inclusive i trudno odmówić sobie węglowodanów. Waga niestety wraca i ponownie uważasz, że ta metoda jest nie dla ciebie. Próbujesz kolejnych diet, kolejnych rozwiązań, na przykład post. Znowu po trochu próbujesz. Znowu to nie działa, znowu waga wraca. I z czym tu jest problem? Problem jest taki, że nie wytrzymałeś w tej jednej metodzie, nie uczyłeś się jej tak, żeby jak najlepiej ją wdrażać. A gdybyś skupił się na jednej metodzie, dopieszczał ją, uczył się jej, wtedy twoja waga regularnie, pewnie też ze skokami, też pewnie by czasami się cofała, ale jeżeli uczyłbyś się, był konsekwentny w tej jednej metodzie, wtedy stopniowo, stopniowo pozbywałbyś się całej niechcianej tkanki tłuszczowej.
Ty zamiast tego bierzesz kolejne diety, kolejne rozwiązania, niczego się nie uczysz i tkwisz w tym błędnym kole. Myślisz, że to wina tej szklanki, tej konkretnej diety, a tak naprawdę jest to twoja wina. Problemem jest to, że nie masz cierpliwości, żeby przelewać tą wodę do jednej szklanki, czyli dopieszczać tą jedną metodę, aż pozbędziesz się tkanki tłuszczowej. Każda dieta, każdy plan treningowy przechodzi przez te same etapy, zawsze. Najpierw mamy niedoinformowany optymizm. Tym razem się uda, to jest to, to jest ta dieta, koleżanka schudła dwa trzy kilo, wchodzisz w to. Zaczynasz i masz na początku efekty, jesteś zadowolony. Zaczyna się kolejny etap, poinformowany pesymizm. Myślisz sobie, cholera, to jest trudniejsze niż myślałem. Waga stoi w miejscu, coś powoli tracę motywację. Są imprezy, jest jakiś wyjazd. Nie możesz zjeść produktów zakazanych, czujesz głód, tracisz motywację. W końcu rzucasz się na jedzenie i waga wraca. Aż w końcu wpadasz w dolinę rozpaczy. Myślisz sobie, to nie dla mnie. Ta dieta się nie nadaje. To wina moich genów, to wina metabolizmu. Koleżanka ma lepszy metabolizm, dlatego na nią to działa. W czym jest błąd? W tym, że zamiast dopieszczać tą dietę, zamiast starać się ulepszać ten styl żywienia, który obrałeś, poddajesz się i szukasz kolejnych rozwiązań. I znowu zaczynasz ten cykl od nowa. Znowu kolejna dieta, sąsiadka ma nową dietę, ma efekty, znowu to powtarzasz. Chwila efekty, znowu jakaś impreza, znowu jakiś wyjazd, waga wraca, znowu się poddajesz, znowu zaczynasz od nowa, kolejny cykl, kolejny cykl, kolejna dieta. A co by było, gdybyś zaczął ulepszać to, co rozpocząłeś? Chcesz poznać sekret ludzi, którzy są zdrowi i szczupli przez całe życie? Oni nie szukają magicznej diety. Oni stali się najlepsi w stosowaniu jednej metody, która jest najbardziej dopasowana do nich i najlepiej do nich zbilansowana. Gdy ty szukasz nowej diety, oni uczą się, jak przetrwać święta bez tycia. Gdy ty kupujesz kolejny plan, oni uczą się, jak, jakie jedzenie zamawiać w restauracji, tak żeby nie było kaloryczne. Gdy ty zaczynasz od zera, oni szukają rozwiązań, dowiadują się, jak rozwiązywać problemy na poziomie zaawansowanym. Oni nie są lepsi od ciebie. Oni są po prostu dłużej w grze. W jednej grze, w jednym stylu żywienia. I tylko wtedy, kiedy wytrwasz w jednym stylu żywienia, zaczniesz się go uczyć, szukać rozwiązań, dopieszczać go, tak żeby był jak najlepszy yy, dla ciebie, ucząc się nowych rzeczy. Tylko wtedy osiągniesz efekt Spełnisz swój cel, utrzymasz tą wagę, którą chcesz i będziesz zdrowy raz na zawsze. Więc co masz zrobić? Jest to proste, ale niełatwe. Krok pierwszy. Wybierz jedną metodę. Niech to będzie zbilansowana dieta, deficyt kaloryczny, odpowiednia ilość białka, syte, bogate w warzywa posiłki. Nic trendowego z Instagrama. Ma być to bardzo proste, przewidywalne i takie, żebyś mógł to utrzymywać przez całe życie bez żadnego stresu, bez żadnych wyrzeczeń. Krok drugi. Zostań w tym mistrzem. Zamiast czytać o pięćdziesięciu różnych dietach, pięćdziesięciu różnych treningach, wybierz tą jedną metodę. Zacznij się o niej uczyć. Zacznij się uczyć, jak komponować syte posiłki, ile białka jeść. Dowiedz się, jak jeść święta, jak zamawiać w restauracji, żeby to nie było zbyt kaloryczne. Dowiedz się, jak jeść na wakacjach, jak trenować, jak zwiększać obciążenie, żeby spalać więcej kalorii i mieć lepszy progres. Ucz się, jak zmieniać nawyki, żeby pić mniej alkoholu, żeby jeść mniej słodyczy. Dopieszczaj tą jedną metodę, aż osiągniesz w niej perfekcję. Krok trzeci. Zostań osobą, która rozwiązuje problemy, a nie skacze po dietach. Waga stanęła? Nie szukaj nowej diety. Zastanów się, gdzie jest problem. Może nawalasz w weekendy, może za mało się ruszasz, może gdzieś jesz ukryte kalorie. Sprawdzaj to, testuj, dowiaduj się. Tylko tak osiągniesz długoterminowe rezultaty. To jest moment, w którym budujesz prawdziwą wiedzę i siłę. Wiedzę, która zostanie z tobą na zawsze. Przestań szukać magicznej pigułki. Magia tkwi w tym, że wybierasz jedną metodę, uczysz się jej i codziennie powtarzasz te same schematy, te same nawyki, aż staną się twoją tożsamością. Zostań mistrzem w jednej dziedzinie, a nie skacz po dziesięciu rozwiązaniach. Prawdziwym celem nie jest schudnięcie do wakacji, przez co skaczesz po różnych rozwiązaniach, bo chcesz mieć szybkie efekty. Prawdziwym celem jest stanie się osobą, dla której zdrowy styl życia jest czymś normalnym, jest jej tożsamością. Jest to proces na całe życie, ta gra jest nieskończona. Ma ci on towarzyszyć do końca życia. Zdrowy styl życia ma być po prostu twoją tożsamością. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję. Mam nadzieję, że odcinek ci się spodobał i nieco zmieni się twoja świadomość dotycząca zdrowego stylu życia, zdrowego odżywiania. Proszę, zasubskrybuj mój kanał, jeżeli ta treść Ci się podobała. Jestem na początku drogi z tym kanałem, chcę go rozwijać dla Was, tworzyć treści nieco inne niż to, jak liczyć kalorie oraz mówić Wam o tym, czy pomidor jest zdrowy. Także chciałbym tutaj wrzucać nieco inne treści, które otwierają umysł i chcą i pomagają zmieniać świadomość dotyczącą zdrowego stylu życia, tak żeby mieć zdrowie na długie lata i taką wiedzę tu będę przekazywał. Także jeszcze raz proszę, zasubskrybuj oraz możesz wpaść także na mojego Instagrama. Pozdrawiam.